Z czego nie wolno się spowiadać? Nie spowiadamy się z tego, czego nie zrobiliśmy. Niby oczywiste, jednak wiele osób wyznaje grzechy, których nie popełniło. Mówi na przykład: nikogo nie zabiłem, nikogo nie skrzywdziłem. Grzechy cudze. Zdarza się, że ktoś podczas spowiedzi mówi o grzechach lub złych zachowaniach swoich bliskich, przyjaciół czy po prostu innych ludzi. Emocje. Należy odróżnić emocje od czynu, który wynika z emocji. Jeśli ktoś nas wkurza, nie spowiadamy się z tego. Ale jeśli z tego wkurzenia wynikają konkretne złe zachowania, działania, z tego należy się wyspowiadać. Emocje moralnie nie są ani dobre, ani złe. Pokusy. Z pokus się nie spowiadamy. Chyba że jej ulegliśmy, wtedy jak najbardziej. Nieobecność na mszy świętej. Nie spowiadamy się z tego, że nie uczestniczyliśmy we mszy świętej, kiedy byliśmy chorzy lub było to fizycznie niemożliwe. Kiedy to nie był nasz wybór, ale sytuacja losowa, to nie jest grzech. To już było. Nie spowiadamy się z grzechów, które kiedyś wyznaliśmy już na spowiedzi i zostały nam odpuszczone. Jedynym wyjątkiem jest fakt, gdy coś nam się przypomni i nie wyznaliśmy tego w innych spowiedziach. Wtedy można wyznać taki grzech. Jak przygotować się do spowiedzi? Do dobrego rachunku sumienia dobrze przydaje się codzienna praktyka przeglądania własnego serca. Oznacza to, że każdego wieczora powinniśmy usiąść spokojnie i spróbować przeanalizować dobre i złe czyny, które udało się zrobić danego dnia. To ułatwi sprawę przy generalnym rachunku sumienia przed przystąpieniem do sakramentu pokuty i pojednania. Nie podchodź do rachunku sumienia jak do matematyki. Spowiedź jest spotkaniem z Bogiem pełnym miłości i szacunku. Mamy się z Nim spotkać w swojej słabości. Ważna jest świadomość, co się zrobiło, ale nie obliczanie szkód i szacowanie różnych ewentualności.